Kochani, moi drodzy, najdrożsi widzowie, śmieję się, jak zawsze się śmieję. Dzisiaj się śmieję sam z siebie. Jest <laughs> raniutko jeszcze, ale się śmieję z, z dnia wczorajszego. No jak zawsze, ja to, no jestem taki jak jestem, to <laughs> przyznam się, nagrałem wczoraj filmik krótki, bardzo fajny, jeździliśmy. No a przede wszystkim muszę powiedzieć, no jesteśmy w Polsce, witam serdecznie wszystkich już tutaj w kraju, no tych za granicą też, ale teraz w kraju jestem, to znaczy jestem tutaj w ojczyźnie, na polskiej ziemi. I, prze, i przede wszystkim no, pozdrawiam tych wszystkich, którzy odpowiedzieli i piszą do mnie no, takie przepiękne słowa, jak, jak, e, jako taki oddźwięk, jako taką, taką odpowiedź na, na, tą, na ten krótki, krótkie video z, z promu, gdzie, no, gdzie spotkałem się z, z jedną panią, która, która ogląda, która mnie tam <laughs> poznała na promie. Bardzo dziękuję za te wszystkie komentarze. No, tak jak mówię, traktuję was wszystkich no tak bezpośrednio, bo, bo to wszystko z serca leci, to, no to, to co czuję, to, to mówię. I, i dzisiaj, no tak już, to nie to, że z promu, ale no, no, no z polskich pól, jak widzicie, jestem, jestem <laughs> w, w pięknym krajobrazie polskim. Nagrałem wczoraj, powiem wam szczerze, no i tak jak, tak jak zawsze jestem krytyczny w stosunku do siebie i wydaje mi się, że to nagranie, co, co, co nagrałem, no nie, no nie wszystko mogę wstawiać. <laughs> No, krytyczny jestem naprawdę za bardzo, może za bardzo, ale, ale dzisiaj postaram się to odtworzyć i to wszystko powiedzieć dużo lepiej, co, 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 co mi się wydawało, że no wyszło trochę śmiesznie, bo byłem wśród pól polskich, się zatrzymaliśmy z, z, z synem po prostu dlatego, że, że polski krajobraz, polskie pola, po prostu to, z tego, z tego względu, że nikogo nie było, nie było ani żadnej osady, ani, ani żadnego domu, ani no niczego, tylko krowy, pole i my. No i zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby, żeby to, to wciągnąć do siebie, żeby to oddychać tym, żeby, żeby to poczuć. Po prostu tak w polach staliśmy sobie i, i, no i z, te, z tymi krowami e, <laughs> patrzyliśmy na siebie, <laughs> one na nas, zainteresowane oczywiście, kto tam łazi po polach. No wspaniały moment, e, <laughs> no można powiedzieć, zjednoczenia z naturą i z Polską. No ale to nie będę mówił o tym, o tym nieudanym video. Chciałem tak króciutko powiedzieć, jak ta, jak ta podróż przebiega. No i wiem, że, że chyba uczucia, uczucia ludzkie są bardzo, no chyba najciekawsze może, to będę o tym mówił, o, o, o uczuciach, o tym, co się czuje i no jak ten przejazd minął nam, bo to jest w sumie bardzo, bardzo drugie, druga, długa droga. <laughs> się, się zająknąłem.
Z tej Norwegii się jednak jedzie długo. Jestem przyzwyczajony w Stanach do, no, do podróżowania po, po, po bardzo dalekich trasach i to żadna tam nowość wsiąść do samochodu, czy osiem do dziesięciu godzin sobie po prostu skoczyć i jechać. No i tutaj podobnie, podobnie było, żeśmy wyjechali o godzinie ósmej rano z, z tam, z Halden, z niedaleko granicy szwedzkiej, także przynajmniej nie, no nie było to daleko w Norwegii, tylko to było dosyć blisko do granicy, ale, <laughs> no ale wam powiem, że, że zaraz po, e, chyba po, no może godzince jazdy już, żeśmy gumę złapali e, w przyczepie, samochodem jedziemy z ciężką przyczepą, naładowany do, do środka ten, ten S U V po polsku S U V, e, także no, <laughs> nas trzech też, no jak widzicie, <laughs> facet też wypasiony, <laughs> powiedzmy tak. No i, no i ten, te auto pełne, no i ta <laughs> przyczepa po prostu to już tak naładowana jak nie wiem i, i no i taka to jest jazda troszeczkę pod górę, jak pod górę jest, no to cały czas musiałem, no wiecie, te, te biegi jednak redukować non stop i, i tam rozpędu troszkę brać, żeby, żeby podjechać, no i tu puch i, i no na czterech kółkach przyczepa to, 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 to dobrze, no ale jedno, jedno pękła jedna opona, zdaje się, że chyba ta Lora, co przed nami jechała, zjechała troszeczkę po poboczu i no i coś tam wystrzeliło spod jej kóła, my to przejechaliśmy i to ta jedna opona pękła. W, w rezultacie no, <laughs> no, trzeba było zmieniać kółko. No fajnie, <laughs> fajne przeżycie, bo no, mieliśmy wystarczająco czasu, żeby się nie, ani nie stresować, ani nie denerwować taką, taką oponą, tylko, tylko e, no, <laughs> we trzech to, to powie, trzeba powiedzieć, że to, że to poszło bardzo łatwo i bardzo szybko, e, gdyż e, no, trzeba było, najgorzej, że ten lewarek był tam pod, pod spodem schowany, no trzeba było rozpakować cały tył tego, tego suwa, żeby, żeby się do niego dostać, ale tak jak mówię, we trzech, no jeden tam zmieniał koło, drugi rozpakowywał. Także to poszło szybciutko na mnie, mieliśmy zresztą wystarczająco czasu, żeby sobie pozwolić na taką e, krótką przerwę. E, no najgorzej tylko, że nie było za bardzo miejsca gdzie, tak żeśmy stali na, na pobrzeżu, tak ty, tylko, tylko <laughs> odrobinkę za, e, no za, za samą szosą, za samym tym pobrzeżem drogi, to, no to tak <laughs> te autka lecą tu, tuż koło nas, wiecie. No ale tak jak mówię, dobrze to się skończyło, bo, bo szybko i, i tak jak mówię, wyjechaliśmy już koło ósmej rano, chociaż chcieliśmy troszeczkę wcześniej. A po, sama podróż, tak jak mówię, najgorsze było chyba to, to, no to jednak ciągnięcie tego ciężkiego, ciężkiej przyczepy, bo no wszyscy lecą, nie, szybko, a my, a my musimy turkotać pod górkę. Byliśmy już w, no, na podjeździe do, do, do promu już przed piątą. Od piątej wpuszczają auta, także byliśmy troszeczkę przed. Także my tak przyjechali dosłownie co do, co do, tak jak trzeba, no jeszcze z zapasem troszkę. Fajnie wyszło to wszystko, no ale mówię, długo się jedzie samochodem.
Potem no prom jest przy-, przyjemny, bo, bo można się przespać, można wziąć prysznic. Także ta podróż nocna no, troszeczkę odświeża i pomaga, no ale dalej się siedzi na, na takim plecaczku tylko, bo wszystko zostaje w aucie i tam wychodzimy, no i tylko tam jakąś zmianę, zmianę bielizny, ząbki i jedziemy dalej. E, czyli podróż, no <laughs> to nie taki odpoczynek, ale, ale sen przynajmniej odespaliśmy. No i potem z Gdyni jeszcze, co powiem wam, jak jadąc tymi tutaj polskimi drogami, no te pierwsze wrażenia, bo to ma być o pierwszych wrażeniach, prawda, to no nie tyle nawet o moich już będę mówił, bo, bo byłem przecież w kwietniu, będę tak troszeczkę z perspektywy syna, będę wam mówił, dwadzieścia sześć lat, no chłopak nie był w Polsce i po dwudziestu sześciu latach, to znaczy, że no teraz jest po czterdziestu, ale wtedy był taki no troszeczkę jeszcze szczenięce lata, nie, taki, to, to, to tam żadne wrażenia, nie można powiedzieć, że on tam jakieś miał, tylko, tylko tam sobie latał gdzieś z kolegami, z kuzynami i, i, i tą Polskę nie, nie postrzegał tak jak, jak, jak osoba dorosła. No a teraz jest całkiem inna perspektywa, no bo przecież wiecie, są zamiary, że może gdzieś zostaniemy indziej niż w Stanach, że może się gdzieś będziemy przenosili, no ja przynajmniej, ale, ale syn też jest zainteresowany, no i zainteresowany jest porównaniami, doznaniami, także z jego perspektywy troszkę mówię, powiem wam, że wrażenie te, te wyjazdu z Gdyni i te pierwsze kilometry, no nie, nie były najlepsze. Tam jednak ten teren przy, przy drodze, no to, to, było, to jest jego pierwsze wrażenie, to co z okna zobaczył. No po pięknej Norwegii, no i przecież te krajobrazy Szwecji też w czasie, w tym czasie, jak tam żeśmy spędzili, nawet po drodze, to takie są bardziej estetyczne niż, te, niż ten obraz koło Gdyni. No ale, <laughs> no muszę zaznaczyć, to jest ale, bo to był tylko pierwszy obraz, a czym dalej jedziemy i czym więcej takich czystych polskich pól, bardziej zarośniętych, albo bardziej, bardziej naturalnych, może od, od, od takich bardziej uporządkowanych pól na północy, to mają swój też piękny urok, prawda? I też robią wrażenie, no tylko trzeba było troszeczkę odjechać dalej, także no może już z pół godzinki nawet e, chyba już w trasie zaczęło się tak, ta, ta Polska, taka ładna Polska się pokazywać, także, także syn już powolutku powiedział, no, <laughs> no teraz widzę urok, ale to, to, to jest tylko taki pierwszy, tak mówię, pierwsze, pierwsze wrażenie. W sumie, no dalej było z Gdyni chyba cztery godziny, chyba jechaliśmy e, mniej więcej. I no też było troszeczkę, troszeczkę ciężko, bo jak się zjedzie z, z, z drogi szybkiego ruchu, no to z tą, z tą przyczepą e, e, ciągać się po, po tych wąskich drogach, gdzie, gdzie no ciągle was wyprzedzają, wiecie, to co następne wrażenie, no syn stwierdził, że przy, przy, przy Szwedach i, i przy Norwegach, no to Polacy to jednak troszeczkę szaleją po tych drogach bardziej. E, większość jedzie normalnie, ale to zawsze jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, nie wiem ile tych samochodów w, w, przeleciało koło nas. No tak migiem. <laughs> Na tych mniejszych drogach to jest, no to jest bardziej takie odczuwalne może, no nie, ale nie mówię o tym negatywnie, tylko powiedziałem, no po prostu jeżdżą szybciej. A no to także mówię, to taka, to taka była podróż, żeśmy przyjechali w miarę wcześnie, chyba już byliśmy koło pierwszej po południu e, tu na miejscu, no i no, no mówię, jesteśmy e, po, po takiej długiej podróży to jest jednak straszliwe przemęczenie. E, W ogóle jesteśmy przecież w podróży dosyć długo, to nawet przebywając tam w Norwegii, no tam przecież normalnie żeśmy spali, jedli i, i, i wszystko żyli, to, no to jednak się jest w podróży. A, a te dwa dni i, i, i noc na promie, w, no to w aucie jest tak męczące, że no w sumie żeśmy usiedli, zjedliśmy obiad, i, ale, ale syn to praktycznie tylko spał po tym. Dosłownie spał dzień i noc. <laughs> Wracał do siebie. No ja też potrzebowałem no oczywiście troszeczkę odetchnąć i, i tak jak mówię, tutaj przywitać się. Także no nie, no ciężko było nagrać oprócz tego jednego nagrania, no ale którego nie wstawiłem. No i teraz dlatego dzisiaj rano dopiero nagrywam, jakie to jest no ten pierwszy dzień, bo to trzeba powiedzieć, taki dzień tylko spędzony w kraju i no i uczucia są no, dosyć fascynujące, fascynujące, bo, bo syn wyraźnie się stara, wyraźnie się stara tak od, bardzo szybko tak zjednoczyć tutaj z, nie, no z Polską, <laughs> czyli, czyli wchodzi szybciutko w naszą, w naszą rzeczywistość tutaj tak jak jest, łaknie tego wszystkiego, zaczyna oczywiście polskie słowa łapać i, no i przyjemnie jest, mamy to troszeczkę interakcji, no bo oczywiście poszliśmy tam jakieś i zakupy i, i, po, i no on chodzi na siłownię, trzeba było na siłownię pójść, zobaczyć, czy się da zapisać, tam żeśmy no, poznali e, też fajnych ludzi. No, e, ta pani tam zapisuje, współwłaścicielka, no, bardzo była zainteresowana e, moim synem, także no nie wiem, może robi znajomości, ale no dopiero początek jest, prawda? Zobaczymy. On bardzo jest, no tak jak mówię, jest ogólnie szczęśliwy w samotności i w sobie taki no, skrytym człowiekiem jest, nie jest uzewnętrzniającym się tak, tak bardzo jak ja, już na pewno nie do, nie do kamery, no ale coraz więcej widzę podczas tej podróży, jak się, jak się otwiera i jak spędza czas z innymi, to jest no, towarzyski i, i to fajnie, no fajne jest odczucie, takie, takie, taka przemiana, takie przejście z, właśnie z tego invert do, do, z tego człowieka, który się nie uzewnętrznia, u, ale mam, język mi się plącze, bo rano, no naprawdę, <laughs> wybaczcie mi raniutko, nie wiem, która jest nawet godzina. Zaczyna się uzewnętrzniać teraz i no mówię, nie będę mówił, że wszystko jest perfekt. Wydaje mi się, że nawet te pierwsze dwa dni no, pokazują może, że no, może nie, że może nie wszyscy ludzie będą no, chętnie nas zobaczyć, powiedzmy ten, tak, tak szczerze, ale jest ogólnie odczucie, myślę, że, że syna jest naprawdę, ponieważ jest, jest dobre, jest, jest pozytywne, Właśnie, właśnie dlatego, że, że chyba z takim, z, z tą otwartością przyjechał tutaj, tak jak ja ze mną, to się udziela. I, i obydwaj łakniemy wszystkiego i bierzemy to, co jest. I, i mówiłem to w każdym odcinku, mówiłem przez to chyba, że nie mamy żadnych oczekiwań, niczego się nie spodziewamy, nie, nie, no, my nie jesteśmy tam tacy, jak to mówi, wy, wy, wypieszczeni nigdzie. To nam nie przeszkadza, żadne, żadne warunki, ta, ta, ta ciężka droga i to wszystko to nam w ogóle nie przeszkadza i myślę, że, że to pomaga, żeby, żeby, no, żeby Polskę odbierać pozytywnie, tak jak inne kraje, bo bez, bez, bez przygotowania. Syn powiedział, nawet nie chciał, ja mu powiedziałem, można zobaczyć tutaj te, te okolice na, na YouTubie, bo to wszystko tam można znaleźć. Jakby chciał się przygotować, jak to wygląda. Powiedział, że absolutnie nie, nie chciał. Nie, powiedział, że nie, on, on, on chce zobaczyć na żywo. On nie będzie sobie robił opinii przed, przed przyjazdem, także przyjechał w ciemno. <laughs> Całkowicie na, na, na żywca, tak. <laughs> Tak się chyba mówi. No i to, no i to owocuje. Owocuje, bo, bo to, co postrzega, wszystko jest świeże i tylko przez jego, jego oczami i tylko żadnych komentarzy innych, innych ludzi mu nikt nie, nie, nie zaśmiecił tej, tej opinii. No tylko to jest dosłownie z pierwszej ręki. To, to jest chyba bardzo fajne. Dobrze, jest, jest bardzo dobrze. No, ja też jestem zadowolony, że tu jesteśmy. Dopiero dzisiaj zaczynam tak troszkę oddychać, bo, no, bo to zmęczenie to no, daje, daje tam jakiś taki, taki cień na ten, na to, co widzimy i, i świeże odczucia. Dopiero chyba tak dzisiaj rano zacząłem się nad tym zastanawiać, no jak, jak fajnie, jak fajnie jest jak na razie, jak na pierwszy dzień. No co żeśmy, po, po mieście żeśmy troszeczkę spacerkiem przeszli sobie tam, oczywiście promenadą i no teraz dużo więcej chodzimy, także to jest następna ta pozytywna, pozytywna część wyjazdu ze Stanów, że, że chodzimy, bardzo dużo chodzimy. Syn zawsze chodził i biegał, bo przecież no, te ćwiczenia robi codziennie, ale, ale teraz chodzimy nie, nie po to, żeby wyjść i ćwiczyć, chodzimy po prostu, bo jest okazja do chodzenia, bo wszędzie można sobie dojść i, albo trzeba dojść. No i to jest taka, taka przyjemna, przyjemna część y, zmiany z tej, z tej amerykańskiej na tą europejską. No właśnie to, to że się, że się więcej jest na nogach, bo zdrowie chyba jest, no i tak jak mówię, lubimy to obydwaj. A co jeszcze tutaj w kraju takiego, no jedzenie jak, tak jak zawsze, jedzenie jak na razie, to przynajmniej to pierwsze odczucie jest, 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 jest super. Jak, no, czego się można było łatwo spodziewać. No syn za dużo jeszcze nie mówi, bo w tej chwili, w tej chwili troszeczkę tak sobie przyciska pasa, no bo ten, to, przy, przybyło mu tam troszeczkę <laughs> funtów czy kilogramów, tam troszeczkę, ale u niego to już jest tragedia, także, <clears throat> także na bardzo, za bardzo nie, nie, nie gustuje w niczym, gdyż, no, gdyż stara się utrzymać w dobrej formie, a no, tak jest, jak się ćwiczy i się pracuje nad, nad sobą, no to tak ciężko jest się po prostu rozpuścić jedzeniem, no, żeby, żeby jeść te, te rzeczy, które wszystko leci, ale tam na, na przykład takie proste, proste rzeczy jak, no jak borówki dużo bardziej mu smakowały niż, niż gdzie indziej.
W, byliśmy też na, no wziął sobie owoce w, w restauracji, jak byliśmy do, na, żeby zjeść, to też powiedział, że są dużo smaczniejsze niż, niż te amerykańskie. Zdziwił się, tylko truskawki były mniej, mniej słodkie, ale reszta wszystko było dużo, dużo smaczniejsze, dużo słodsze i, i mówi tak, no tak, tak, to, tak to mogę sam na samych owocach żyć, bo, bo dużo bardziej mu smakowały niż, niż amerykańskie. Ale to jeszcze za wcześnie na takie głębsze <clears throat> przemyślenia. Na razie są te pierwsze i no i tak jak mówię, bardzo pozytywne. Syn też stwierdził, że, no mówię, ponieważ jest w miarę zamkniętym, to no, nie, nie za bardzo tak chce od razu chodzić i, i być w dużych grupach ludzi. Czy, czy, czuje się lepiej, jak jesteśmy w mniejszym towarzystwie, bo no, z tym polskim wtedy zaczyna sobie lepiej radzić. To, to chyba pierwsza rzecz, bo jak wiele osób mówi naraz, czy jest dookoła niego, to, no, to jest troszeczkę, może być troszeczkę za dużo, żeby wyłapać, o czym się mówi, a w, w mniejszym gronie łatwiej mu to przychodzi, no i uczy się szybciej i czuje się tak troszeczkę pewniej w ten sposób. No zobaczymy, jak to, jak to dalej będzie, to, bo to są tylko pierwsze wrażenia na razie. A, a tak jak mówię, po tej siłowni żeśmy przeszli, zaraz jedziemy, będzie jechał, no nie zaraz, bo jeszcze jest wcześniutko, ale będzie jechał dzisiaj znowu tam. To, to bardzo dobre wrażenie, ta, ta siłownia podobała mu się, jest, no ma to wszystko, co, co, co on potrzebuje do, do swoich ćwiczeń, także to dla niego bardzo ważne jest i, i, i to też tak jest, no następny czynnik tutaj w Polsce by się zdawało trywialny dla, dla niektórych ludzi, no ale jak, jeżeli to jest częścią waszego życia, kiedy dbacie o, o ciało w ten sposób, to, to to jest bardzo ważnym, no, takim kawałkiem jego życia i, i to wtedy to odczucie tutaj przyjazdu, no też się od razu robi przyjemniejsze, bo, bo, bo może się znaleźć w tej, w tej swojej takiej, no w, w tym, w tym życiu, co, co, co on praktykuje i co robi. No nie mówiliśmy jeszcze za dużo o samym kontakcie, jacy są ludzie i, i co on to odczuwa. Mi się zdaje, że trzeba mu dać kilka dni, także nie, nie chcę za szybko tam wyciągać czy coś, tylko czekam, aż, aż się otworzy mi powie, to, to powiem wam więcej. Tylko ogólnie, <laughs> no ogólnie te pierwsze, pierwsze chwile tutaj chciałem powiedzieć, że, że właśnie przejazd polem, pustka, otwarta przestrzeń, krowy, wieś, która jest naprawdę wiejska, nawet te domy, co się zapadają, mają swój urok. No, no widzicie naturę tutaj też, jeziorko, no, no przepięknie jest u brata, także tutaj nawet gdzie jesteśmy, to też ma, ma duży wpływ, jak się jest no, w takim ustroniu, no, które jest prześliczne. No to też pomaga. No miasteczko ma też bardzo, bardzo osobliwy i taki szczególny urok nad jeziorem, spacer, no nawet wejście tam do kilku takich sklepów, czy no to jest takie, takie spotkanie z ludźmi i też tam byliśmy u takiej starszej jednej pani, to za wymiana no takich chwil, takie, takie zbliżenie się do, do, do naszych ludzi, Bardzo podoba się synowi w tym, po tym chyba najbardziej pod tym względem, że są bezpośredni w miarę i znaczy w miarę bezpośredni są ogólnie to, tych, co spotkaliśmy i, i, to, i to daje bardzo, bardzo przyjemny, przynajmniej jak na razie przyjemne, przyjemne uczucia. Że, że ci ludzie tak, no wyglądało, że są sobą, że nie, nie, nie ma udawania. No nie mówię, że gdzie indziej udają, ale mówię, tutaj mamy taką bliższą, bliższy kontakt i, i takie wrażenie po prostu. <laughs> Takie pierwsze, no mówię wam to, co, to, co, to, co on mówi. No a ja, no, no ja tak jak zawsze. Jestem szczęśliwy, żyję tym momentem, żyję tą, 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 tą chwilą i, i tym spacerem tam po, po, po mieście, ale no i tym spacerem też tam wśród, przez wieś i, i potem tam w, w tych polach, no, tym <laughs> kontaktem wzrokowym z krowami. <laughs> No, syn powiedział, <laughs> bieg, bo on biega przecież też ćwiczenia, no bieg przez, przez wieś, mówi, <laughs> psy wyleciały za nim, jeden duży, jeden mały, mówi, chyba z pół kilometra za mną leciały. <laughs> No nie bał się, on się nie boi psów. No, no nie były też agresywne, tylko po prostu za nim biegły, także mówi, wesoło było. Miał, miał takich kompanów do, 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 do swojego biegu. No, przepiękny też tutaj jest kościółek, też byłem na spacerze, tam może nagram, także no, to takie przyjemne chwile, nie wiem, gdzieś tam wieżę było widać z tyłu, ale może pójdę, to nagram. Także mówię, no, no urok jest wszechstronny, nie tylko ten, ten ludzki, no ale ten, ten kraju naszego. I tym się chciałem wam pochwalić na, na dzień dzisiejszy, powiedzieć wam dzień dobry z samego, samego rana. Nie widać słońca, po prostu jest mgła i, i pochmurnie, ma deszcz padać chyba za, za kilka godzin. Ale mnie, tak mówię, mnie żadna pogoda nie przeszkadza. Syn lubi zimno i, i chłód, także jemu absolutnie nawet pasuje, jak jest chłodniej. No i dzięki, dzięki temu też to jest taki no, fajny czynnik, jak, jak się czujemy komfortowo, w, w, no, mówię, z temperaturą, z, z naturą i z ludźmi. No i takie, takie są nasze pierwsze chwile tutaj w Polsce. W, jeżeli chodzi o, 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 o ceny i, i takie, no takie przyziemne rzeczy, ciężko mi jeszcze tak wyrazić opinię. Wszyscy tam wiedzą, nie, jakie są, ile co kosztuje, jak, jak to, jakie to jest odczuwalne przyjeżdżając ze Stanów do Polski, ale w tej chwili ciężko jeszcze mówić o tym, nie, nie wiem, jakie nasze będą zamiary dalsze i co będzie się działo, to, to nie myślę o tym. Chciałem tylko powiedzieć, że, no, że, że, że te odczucia wewnętrzne, że te duchowe no, są, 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 są super, są wspaniałe. Tak chciałem się pochwalić troszeczkę, że, że to dalej tak idzie po mojej myśli chyba, jeżeli tam można powiedzieć, że jakaś tam jest idea za tą myśl, za tą moją myślą, jakiś pomysł, no ale zawsze jest chyba coś, coś tam zawsze Gdzieś tam w duszy piszczy, coś by się chciało, gdzieś by się szło. I, i, no i tutaj mówię, ta, ta wygoda, że, że mogę podążać tą swoją drogą, jest, jest, jest wspaniała. Wspaniała. Życzyłbym, życzyłbym wam wszystkim właśnie takiego, takiej troszeczkę, no to jest w pewnym sensie beztroski, że, że nie mam, nie mam planów takich, że coś muszę zrobić, że po coś muszę wstać, że gdzieś trzeba iść i, i to jest też w swoim samym, w samym sobie jest taką wygodą właśnie duchową, kiedy już nie pracuje się zawodowo i, i, i nie myśli się, że no zaraz muszę gdzieś jechać, zaraz muszę gdzieś wracać, że, no, że będę musiał gdzieś tam dla kogoś pracować i, i coś musieć zrobić. A tutaj jak, jak się nie robi tego, to tak chyba dopiero tu w Polsce, jak przestałem, tak jak mówię, opiekować się dziećmi i, i taka prawdziwa emerytura dopiero chyba się zaczęła od, od tego wyjazdu, od, od, od tej chwili, kiedy tak zostałem sobie, sam sobie zostawiony. I to jest ta, tak przyszło chyba ten pierwszy dzień właśnie tu w Polsce, tak na mnie, nawet nie w Norwegii, nie tam, tylko tu dopiero przyszedł do mnie ten moment, że jestem taki no, wolny od wszystkiego. <laughs> A, a to też ma, też ma duży wpływ na to, jak się, jak się czujemy, kiedy, no, kiedy taka błogość, można to nazwać, was nachodzi. No i też, i też chyba rzuca taki przyjemny promyk słońca na pobyt tutaj w Polsce. No na razie króciutki, na razie jest, jest, jest początek, ale, no, ale jest, <laughs> jest dobrze <laughs> i myślę, że z pozytywnym podejściem i mówię, nie trzeba niczego się spodziewać, jak się niczego nie spodziewamy, no to się nie rozczarujemy. Bardzo bym chciał, żebyście przeżyli takie chwile, te przejście właśnie między, między różnymi krajami, te przejście międzykulturowe troszkę jest, jest, jest ciekawe, jest fascynujące. To jest taka pełnia życia. To jest, jak coś przechodzimy i te zmiany, wychodzimy z komfortu tego swojego, który jest, no tak fajnie się w tym żyje, że to samo codziennie i to samo robimy, ale jest jeszcze fajniej, jak, jak zmieniamy to, jak właśnie nie robimy tego co codziennie, jak kawę pijemy o innej godzinie, inną kawę i inny, inny ten, <laughs> ten ta, ta do kawy ten, ta, <laughs> ta maszyna jest. To ma, to ma swój straszliwy urok. I co jeszcze taki komentarz między mną a synem, że jest, wyjechaliśmy przecież no nie, trochę więcej jak tydzień temu z, ze Stanów, a, to się, a, a odczuwamy, jakbyśmy byli już, no nie wiem, miesiące poza, poza, poza Stanami Zjednoczonymi, poza domem i to jest tak oddalone i, i się wydaje takie, no już, już jakbyśmy, jak naprawdę jakbyśmy przeżyli tutaj pół życia w drodze czy, czy w innym, w innym miejscu. Wszystko, wszystko ma inny wymiar i czas całkiem inaczej leci. Tutaj teraz, teraz mówię, będąc w podróży i, no i zmieniając otoczenie. Czy to jest dobre? Bardzo dobre, bo się wydaje, że życie jest dłuższe, że, bo każdy dzień jest dłuższy.
No tak, <laughs> bardzo, tak jak mówię, bardzo bym polecał, jakbyście mogli, no w miarę swoich możliwości, przecież to nie musi być nic ekskluzywnego, ale, no ale troszeczkę wyrwać się z rzeczywistości tej, tej monotonnej, szarej, jak, jakbyście mogli, to, to no, dla, dla mnie, no i na syna bardzo, bardzo działa. Bardzo działa, bardzo pozytywnie działa. No to chyba jest najważniejsze i, i, to, i to jest chyba no, taka, taki sens tego wyjazdu i no i już, już to no, trzeba powiedzieć, obydwaj mówimy, że naprawdę było warto, bo co by się nie stało dalej, no to te przeżycia tutaj dotychczasowe, e, tak jak mówię, urok e, tych krajów skandynawskich, a teraz Polski i te same, sam fakt zmian, e, przejścia te, tego tranzytu z, z jednej rzeczywistości do drugiej jest wspaniały. No <laughs> chyba za dużo się rozgadałem o tym, no ale dzisiaj pier-, pierwszy taki naprawdę długi odcinek z, z kraju, to, to no chcę wam jak najwięcej powiedzieć z tego, co, co jest. A więcej będzie dalej. Zobaczymy, jak te odczucia będą szły. E, tak jak mówię, no może nie jest wszystko sto procent, ale, no, ale jest tak wspaniale, że nawet szkoda myśleć o tym, o jakichś tam niuansach małych, bo, bo to, to jest wszędzie, zawsze nie, nie każdy musi was przecież kochać, <laughs> ale jak wy, no jak wy oddajecie takie, takie pozytywne, pozytywny przekaz i tą, tą energię swoją pozytywną wyzwalacie, no i wszędzie się wchodzi i, i się, tak jak mówię, z uśmiechem, ja, ja nawet na, na stacji benzynowej brałem, tam e, sprawdzałem w samochodzie e, powietrze, tam chłopaczki takie e, przyjechały na tych hulajnogach sobie też wziąć powietrze. Też tam, nieważne czy oni mają po dziesięć lat, czy po dwanaście, no ja jestem taki charakter, że, że robię przy, przyjaciół wszędzie i z każdym rozmawiam. A no, taki jestem człowiek. No <laughs> wystarczy, bo dwadzieścia sześć minut się rozgadałem dzisiaj z samego rana. To was serdecznie pozdrawiam. Jeszcze raz chciałem powiedzieć, naprawdę traktuję do was, mówię, jak, jak do, do bliskich znajomych. Uzewnętrzniam się i, i te wasze komentarze to są wspaniałe. To, no muszę to, na końcu no muszę to przypomnieć, bo ten króciutki odcinek no właśnie wyzwolił dużo, dużo fajnych takich, no dla serca ciepłych słów od was, za, za które bardzo dziękuję, że no mówię, spędzamy ten czas razem. Ja, ja wiem, że ja was nie widzę, no ale wy mnie dobrze znacie i, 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 i czuję, może to jakaś energia jest, czy, czy, czy nie, no ale już spotkałem się z kilkoma osobami przez właśnie po, połączony z, z tego, no, przez ten kanał i, i, i te wszystkie doświadczenia, z kim, z kim bym się nie zobaczył, to no, są po prostu wspaniałe, wspaniałe. To, to jest, nawet ci, co piszą, co, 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 was, co ich nie widziałem, no to jednak no, no znakomita większość jest, jest bardzo ciepła i bardzo pozytywna. Dosłownie chyba trzy czy cztery tylko osoby takie były, że, że, że no troszeczkę tam dokuczały i musiałem usunąć je, żeby nie, nie, nie wpisywały tam głupot, bo nie miało to żadnego sensu.
Ale tak staram się wszystkich was słuchać i, i, i czytać, co piszecie. No i zaraz usiądę, zobaczę, co jeszcze tam jest z wczorajszego, z wczorajszego tych wpisów, bo, bo naprawdę ujmujące są za serce i przy kawce sobie to, to przejrzę, jest na, na, na spokojnie. Ale pierwszy chciałem spacer zrobić, ma padać deszcz i mówię, no zrobię spacerek najpierw i, i, i włączę wam tych, no, troszkę więcej minut dzisiaj niż, niż zwykle, te pół godziny prawie. <laughs> Już gadam, wysycha mi w ustach, muszę iść kawę wypić. No kochani moi drodzy, bardzo serdeczne pozdrowienia z Polski do wszystkich, tych w Polsce, tych za granicą. No to naprawdę jest, jest przyjemnie nagrywać i sobie, sobie mówić o życiu. I taki no, no jest ulga i tak jak mówię, to jest w pewnym sensie terapia dla, dla mnie i, i no tak mówię, dla może niektórych z was. W tej, tej chwili no nic tam nie, nie mówię jakichś pouczających rzeczy, po prostu mówię o sobie, po prostu mówię o tym, co, co czuję i tak jak, tak jak mi się wydaje, że, że to jest dobrym wypełnieniem czasu dla wszystkich. No, czego wam serdecznie życzę, mówię zdrówka i wszystkiego dobrego jeszcze raz, już żegnam się teraz naprawdę. Ciao, trzymajcie się, wszystkie bambinos, trzymajcie się.